Co sadzicie? Jakie drzewa?
Buk, jodła.
Buk. A powiedz mi, do buku się wraca, bo buk kiedyś to był naturalnym drzewem, nie? Tu na Krawców Wierch jest ten rezerwat buku, nie?
No. Świerk wymiera u nas. Świerka już się raczej nie sadzi.
Świerka się nie sadzi?
Mało co.
Tu dominuje świerk, słuchaj, to jest świerk, nie?
Mało co. No, świerk, ale to już jest...
No, pokażę, to jest świerk, ale coraz mniej tego świerku się tu sadzi.
Coraz mniej jest, no.
I tak mówisz, buk, sosnę powiedziałeś się sadzi?
Gdzie sosnę? Nie, tu nie ma w ogóle ani jednej sosny.
No nie.
Nie u nas.
A czemu sosna by tutaj, tu się nie
Tu inny klimat, tu by...
Czyli jeszcze raz, buk, trochę świerku i jodłeś, i trochę świerka się, czyli buk i jodła.
Buk i jodła i trochę świerka. No. Teraz się robi takie mieszane lasy, liściasto iglaste, nie?
Aha, tak. A powiedz mi, do tego buku się wraca, czy to jest buk na sprzedaż, później na drzewo?
No na drzewo, nie?
Bo to jest gospodarka taka leśna.
No teraz to się nazywa lasy państwowe, Państwowe Gospodarstwa Leśne, nie? Także to nie jest drzewo urośnie i będzie na wieki stało. To jest urośnie i się tnie. Jako materiał, nie? I rośnie następne.
Czyli to jest po prostu biznes, jak każdy inny.
No. No dokładnie.
Z tym, że to fajnie wygląda, bo las ładniej wygląda niż pole dla mnie ogólnie, nie?
No to wiadomo, że tak.